Siemka, ja jestem Leon. Dziś pokażę Wam najnowszą mini puszkę z serii UEFA Euro dwa tysiące dwudziesty rok. Oglądajcie. Jeszcze Wam powiem, że ta puszka kosztowała około dwudziestu pięciu złotych w kiosku. Dobrze, teraz sobie otworzymy.
I don't know what you want. Let's have a bit of
Tu limitki na koniec będą. Więc odłożymy je sobie na bok. A teraz paczki. Dobrze. Pierwsza bazówka, druga bazówka, trzecia bazówka, czwarta, piąta i to jest fans favorite. Dobrze. Następna paczka. Jedna bazówka, druga bazówka, trzecia bazówka, czwarta bazówka, piąta bazówka. To będzie Power Up Game Changer. Dobrze. Jedna bazówka, druga bazówka, trzecia bazówka, czwarta bazówka, piąta bazówka. I to będzie znowu fans favorite. I ostatnia baz-, i ostatnia, y, paczka, <laughs> przepraszam. Jedna bazówka, druga bazówka, trzecia bazówka, czwarta bazówka, piąta bazówka Cristiano Ronaldo. I Rare Top Master Rafael Varane. Dobrze, limitki. To będzie Cristiano Ronaldo.
I druga limitka Harry Kane. Puszka mi się akurat bardzo podoba. A teraz sobie zobaczmy najlepsze karty. Czyli Harry Kane, Cristiano Ronaldo, Rafael Varane i Cristiano Ronaldo. To już wszystko w tym odcinku. Do następnego. Cześć.
You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.